Cześć, z tej strony Edek. Witam Was na kanale firmy Aplauz. Kontynuujemy nasz przegląd aktualnej oferty słuchawkowej niemieckiej marki Sennheiser. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się temu, co producent ma do zaoferowania w kategorii słuchawek audiofilskich ze swojej średniej półki cenowej. W poprzednim odcinku, link do którego pojawił się w prawym górnym rogu Waszego ekranu, omówiliśmy podstawowe słuchawki audiofilskie Sennheisera, tak zwany entry level do świata dźwięku najwyższej jakości. W dzisiejszym odcinku omówimy słuchawki, które odpowiadają kategorii dobre, w trójstopniowym podziale oferty przez samego producenta. Tą półkę cenową i jakościową w przypadku dużych słuchawek reprezentują modele serii HD 600, HD 600, HD 650, HD 660 S2 oraz HD 620S. Natomiast dla miłośników mobilnego brzmienia audiofilskiej jakości Sennheiser proponuje w tym segmencie pchełki IE 600. Nową kategorię audiofilskich słuchawek w ofercie niemieckiej marki stanowią bezprzewodowe HDB 630. Zacznijmy od klasyków. Sennheiser HD 600 to produkowane od 1997 roku referencyjne przewodowe słuchawki otwarte zaprojektowane z myślą o audiofilach, profesjonalistach i wymagających słuchaczach, którzy oczekują maksymalnej przejrzystości i naturalnego brzmienia. Te słuchawki są uznawane za klasyk wśród modeli hi-fi. Ich konstrukcja z otwartymi muszlami pozwala uzyskać szeroką, przestrzenną scenę dźwiękową i bardzo dokładne odwzorowanie instrumentów i nagrań. Dźwięk jest wyjątkowo naturalny i zrównoważony, z minimalnymi zniekształceniami, dzięki czemu wchodzimy na taki poziom detaliczności, że satysfakcjonuje on nawet profesjonalistów pracujących z dźwiękiem. Konstrukcja jest lekka i komfortowa, z zastrzeżeniem, że słuchawki potrzebują trochę czasu, by dopasować się do głowy i zmniejszyć nacisk. Po pewnym czasie słuchawki można nosić nawet podczas długich sesji odsłuchowych bez większego zmęczenia, a odłączony kabel zwiększa ich praktyczność i trwałość. Warto jednak pamiętać, że otwarte słuchawki nie izolują dźwięku i nie nadają się do głośnego otoczenia czy podróży, a ich wysoka impedancja oznacza, że najlepiej wypadają w połączeniu z dobrym wzmacniaczem lub interfejsem audio. I choć 600 to już leciwa konstrukcja i na rynku można znaleźć lepsze i nowocześniejsze rozwiązania, te słuchawki wciąż dają radę. Sennheisery HD 600 to dobry wybór dla osób ceniących naturalne, analogowe brzmienie, szczegółowość i szeroką scenę. Sprawdzą się nie tylko do odsłuchu muzyki, ale także do pracy z dźwiękiem w studiu nagraniowym. Ich referencyjny charakter i legendarna reputacja sprawiają, że są uwielbiane przez audiofilów i profesjonalistów na całym świecie. Aktualnie HD 600 kupimy za około 1300 zł. Kolejnym klasykiem na naszej liście są HD 650. I choć są o 5 lat młodsze niż HD 600, to wciąż nie zmienia to faktu, że 650 to też dość leciwa konstrukcja, która jest na rynku od 23 lat. HD 650 to referencyjne przewodowe słuchawki wokółuszne o otwartej konstrukcji. Są doskonałym wyborem dla osób, które oczekują przyjemnego brzmienia swojej ulubionej muzyki i jednocześnie nie chcą rezygnować ze szczegółowości. Te słuchawki oferują niezwykle naturalne, płynne i zrównoważone brzmienie, które nie męczy uszu nawet podczas długich sesji odsłuchowych. Dźwięk jest przyjemny i muzykalny, ale jednocześnie precyzyjny i szczegółowy, dzięki czemu ujawnia drobne niuanse nagrań, których często brakuje w tańszych modelach.
Otwarte muszle HD650 zapewniają szeroką scenę dźwiękową i poczucie przestrzeni, co sprawia, że muzyka brzmi bardziej naturalnie i jak na żywo. Model ten jest również bardzo komfortowy w noszeniu dzięki lekkiej konstrukcji i miękkim poduszkom welurowym. HD650 są dostarczane z odłączanym kablem i adapterem 6,3 mm na 3,5 mm, co zwiększa ich uniwersalność i pozwala korzystać zarówno z domowych systemów hi-fi, jak i przenośnych odtwarzaczy audio. A więc HD 650 mimo upływu lat to wciąż dobra propozycja, jeśli zależy Wam na naturalnym, muzykalnym i jednocześnie szczegółowym brzmieniu, szerokiej scenie dźwiękowej i wysokim komforcie użytkowania. Słuchawki znajdziemy na rynku za około 1400 zł. Najnowszym otwartym modelem serii 600 są HD 660S2. Jest to druga generacja modelu HD 660, która weszła na rynek w 2023 roku. Zaprojektowane jako kontynuacja legendarnej serii 600, łączą w sobie klasyczne zalety z nowoczesnymi udoskonaleniami. Między innymi oferują szersze pasmo przenoszenia od 8 Hz do 41,5 kHz i głębszy, dokładniejszy subbas, co daje najcieplejszy i najniżej schodzący dźwięk ze wszystkich innych słuchawek tej serii. HD 660S2 tworzą szeroką, naturalną scenę dźwiękową, dzięki czemu muzyka brzmi bardziej przestrzennie i realistycznie. Takie brzmienie świetnie sprawdza się przy różnorodnej muzyce, od klasyki i jazzu po rock czy elektronikę. HD 660S2 są też bardzo komfortowe, lekkie, z miękkimi welurowymi nausznikami i ergonomicznym pałąkiem. W zestawie mamy odłączane kable z różnymi wtykami, m.in. jack 6,3 mm oraz symetryczny 4,4 mm, co zwiększa ich przestronność i umożliwia podłączenie do różnych wzmacniaczy lub odtwarzaczy audio. A więc Sennheisery HD660S2 to świetny wybór, jeśli szukacie słuchawek o ciepłym, basowym, muzykalnym, a jednocześnie szczegółowym brzmieniu, szerokiej scenie oraz wysokim komforcie odsłuchu. Ten model znajdziemy w polskich sklepach za około 1700 zł. I ostatnimi dużymi wokółusznymi słuchawkami przewodowymi na naszej liście są najnowsze HD620S. Są to ciekawe słuchawki z kilku względów. Po pierwsze, to jedne z trzech przewodowych zamkniętych modeli w audiofilskiej ofercie Sennheisera. Po drugie, mimo że zaliczane do serii 600, konstrukcyjnie słuchawki są oparte o serię 500. HD620S łączą brzmienie na poziomie hi-fi z izolacją od otoczenia. Zamysłem producenta było zachować szeroką, przestrzenną scenę dźwiękową i naturalne brzmienie typowe dla konstrukcji otwartych, a jednocześnie oferować pasywną izolację od hałasu typową dla modeli zamkniętych. Kluczowym elementem słuchawek jest 42 mm specjalnie dostrojony przetwornik z aluminiową cewką drgającą, który zapewnia szczegółowe i dynamiczne brzmienie z dobrą odpowiedzią basu i wysokiej jakości reprodukcją średnich oraz wysokich tonów. Dzięki temu HD620S w założeniu mają dawać wrażenie otwartej przestrzeni akustycznej nawet w zamkniętej obudowie, z bardzo dobrze odwzorowaną separacją instrumentów i realistycznym obrazowaniem sceny dźwiękowej. Jednak moim zdaniem wciąż tym słuchawkom trochę brakuje do brzmienia otwartych modeli serii HD 600. Aczkolwiek jak na słuchawki zamknięte, HD620S nie brzmią pudełkowato, jak typowe konstrukcje zamknięte.
Słuchawki są też komfortowe i solidne, z miękkimi nausznikami oraz lekką, ale trwałą obudową, co sprawia, że bez problemu sprawdzą się podczas wielogodzinnych odsłuchów. A więc jeśli szukacie zamkniętych słuchawek, które oferują brzmienie wysokiej jakości, dobrą izolację od otoczenia i wysoki komfort użytkowania, np. do słuchania muzyki czy oglądania filmów w miejscu, gdzie nie możecie używać otwartych modeli, to HD620S spełnią te oczekiwania. Słuchawki te kupimy za około 1100 zł. Przejdźmy teraz do mobilnych audiofilskich pchełek. Średnią półkę w tej kategorii reprezentują ie 600. To dokanałowe słuchawki klasy premium, które warto rozważyć, jeśli zależy Wam na wyjątkowo szczegółowym, dynamicznym i basowym brzmieniu. Dodatkowym atutem jest świetna jakość wykonania. Słuchawki te zostały zaprojektowane z myślą o wiernym odwzorowaniu nagrań i pełnym zanurzeniu się w muzyce. Mają ręcznie wykonane obudowy z amorfizowanego metalu, dzięki czemu są niezwykle odporne na uszkodzenia i z pewnością wyróżniają się swoim wyglądem. Dzięki 7 mm przetwornikom True Response oferują niezwykle szerokie pasmo przenoszenia od około 4 Hz do 46,5 kHz i bardzo niskie zniekształcenia. To wszystko przekłada się na czysty, naturalny dźwięk z głębokim i kontrolowanym basem oraz precyzyjnymi, średnimi i wysokimi tonami. Zestaw zawiera dwa wysokiej klasy kable z jackiem 3,5 mm oraz symetryczny 4,4 mm, co daje elastyczność podłączenia do różnych urządzeń, od smartfonów i odtwarzaczy przenośnych po audiofilskie wzmacniacze. Izolacja pasywna jest bardzo skuteczna, a kompaktowa forma, konstrukcja znana z profesjonalnych słuchawek scenicznych i różne końcówki douszne pomagają dopasować słuchawki tak, by było wygodne nawet przy dłuższym odsłuchu. A więc Sennheiser ie 600 to świetna propozycja dla osób, które szukają dokładnego, szczegółowego dźwięku najwyższej jakości z dobrze dociążonym dołem w dokonałowej formie, z jakością wykonania klasy premium i możliwością dopasowania do różnych źródeł. ie 600 aktualnie kupimy za około 2500 zł. Ostatnimi słuchawkami na naszej liście są nowe HDB 630, które otwierają nową kategorię słuchawek w audiofilskiej ofercie Sennheisera. Są to pierwsze bezprzewodowe słuchawki, które Sennheiser otwarcie nazywa audiofilskimi. Wyposażono je w 42 mm przetworniki dynamiczne i zaawansowany system akustyczny, który zapewnia neutralne, bardzo szczegółowe brzmienie z czystymi średnimi tonami, bogatymi detalami wokali oraz dobrze kontrolowanym basem. HDB 630 obsługują wysokie rozdzielczości audio zarówno przez złącze USB-C, jak i przez Bluetooth za pomocą dołączonego adaptera BTD 700. Dzięki temu można cieszyć się niemal studyjną jakością dźwięku z wielu różnych źródeł. Oprócz tego słuchawki oferują wszystkie feature'y znane z topowych słuchawek bezprzewodowych. Mają aktywną redukcję szumów ANC, tryb transparentnego słyszenia, inteligentne pauzowanie, zaawansowane ustawienia za pomocą aplikacji, około 60 godzin pracy na baterii itd. A więc w skrócie HDB 630 to połączenie brzmienia klasy hi-fi, mobilności bez kabli, wygody użytkowania i długo działającej baterii. To dobre słuchawki dla każdego, kto chce słuchać muzyki z najwyższą jakością. W domu, w drodze czy w podróży. HDB 630 aktualnie kosztują około 2150 zł.
Tak wygląda na dzień dzisiejszy średnia półka audiofilskich słuchawek Sennheisera. Odpowiedź na pytanie, które słuchawki wybrać, jak zwykle pozostawiam Wam. W bardzo dużym uproszczeniu sytuacja moim zdaniem wygląda tak. Do pracy z dźwiękiem, miksu, maksymalnej neutralności HD 600. Do relaksu, muzykalności, długich odsłuchów HD 650 lub HD 660S2. Do słuchania w hałasie i gdy potrzebna izolacja od otoczenia HD 620S. Do mobilnego, referencyjnego brzmienia ie 600. Do najwyższej jakości odsłuchu bez kabli HDB 630. Aczkolwiek niezmiennie podkreślam, że wybór konkretnego modelu zależy od Was, Waszych założeń i budżetu. A jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o tych słuchawkach, to w opisie tego filmiku znajdziecie linki do naszych wcześniejszych odcinków, w których bardziej szczegółowo przyglądamy się niektórym omówionym dziś modelom. Dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli materiał Wam się spodobał, to będę wdzięczny za lajka i suba. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!